Cześć. Słuchajcie, nie jestem jakoś dzisiaj super ubrany do nagrywania, bo tak naprawdę miałem za chwilę wrzucić silnik do Trabanta, bo już tutaj chyba wszystko skończyłem. Ale sobie przypomniałem, że obiecałem nagrać, jak to będzie wyglądać na sam koniec, więc silnik gotowy. Jak wiadomo, silnika nie rozbrajałem, bo nie było po co. Wezmę sobie telefon, pokażę co i jak. Ok, już mam telefon. W dłoni możemy działać. Słuchajcie, turbo siedzi, już owinięte. Owinąłem kolektor na ile się dało. Sonda zostanie jednak w oryginalnym miejscu. Ta rurka jest od EGT oryginalnego, co siedział w K023, K04 023. Jakby ktoś szukał na jaki gwint, to jest 12 razy 1, kupić sobie nakrętkę. Ciężko to dostać, ale takim wyspecjalizowanym, że tak powiem, sklepie bez problemu. Wspawany tutaj w kolektor. Tutaj mam dodatkową kapilarę, to mam już od czujnika, jakiś tam zegar chyba mam VDO. Tutaj tak, no kawałek wydechu zakończony V-bandem, także tutaj mamy V-band oryginalny. O, już go tutaj pokażę. A z daleka to wygląda tak, no jest niezły taki baran. Słuchajcie, wydech jest cały trzycalowy. Pójdzie do samego końca. Tutaj jest troszeczkę zgrubienie, ale to dlatego, że tutaj sobie wrzuciłem złącze elastyczne. W międzyczasie wymieniłem dwumasę na regenerowaną. Tarczę mam obitą, ale kevlarem. Także teoretycznie przy mojej masie powinno mi to siąść. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie inwestować w mocniejsze sprzęgło. Zrobiłem sobie jeszcze taki bajer. Short, o tutaj pokażę, short shifta, czyli przerobiłem mocowanie jednej linki według jakiegoś tam schematu, który znalazłem na necie. Zobaczymy, biegi powinny być, czy skok lewarka powinien być krótszy. Z takich informacji, aha, dobra, bo gdzieś tam mi się obiło, po co wkładać takie turbo do seryjnego silnika. Otóż ten silnik już nie jest seryjny, jak wiadomo, jest to BAM i nie tak zwany oryginalny kuty BAM, tylko trzeba było go zakuć. Z rzeczy, które mam zrobione, no to jest skuta korba, tłoki zostały seryjne, blok jest cały tulejowany, ogólnie pełen remont silnika, głowica, w głowicy jeszcze parę rzeczy zmienionych, zrobiony porting, tak samo zrobiłem sobie turbo minimalnie sobie, że tak powiem, polepszyłem fabrykę. No zobaczymy, co to będzie. Drugie piękne pytanie, jakie uwielbiam, to jest ile będzie mocy. Z doświadczenia ja już się nie nastawiam.
Bo przyznam, że nastawiałem się na poprzednie turbo, nie wiem, jakoś tak mi się przyśniło 330, 340 koni, nie wiem, ale to człowiek nie siedział w temacie, więc myślałem, że na hybrydzie takie coś osiągnę, no nic z tego. Także tutaj mi piszą, że będzie 400, inni piszą, że w stanie w Krakowie dopiero, także zobaczymy. Tak naprawdę jest parę osób w Polsce, co jeździ na tym turbo, widziałem jakieś tam wykresy. Tutaj o, już mam zatkane, ale wiadomo, tutaj pójdzie kolanko. Wracając do turbiny, no zobaczymy, nie nastawiam się, 400 na pewno nie będzie, więc nie ma co się podniecać. Minę 350 będzie fajnie, ma być szybki spul. Dobra, wydech jest gruby, bo owinąłem go dwukrotnie, żeby jakoś to tam się działo. Odnośnie jeszcze z takich rzeczy, aha, ścianę grodziową musiałem cofnąć w tym miejscu, to wychodzi mi wydech o jakieś 5 cm, tutaj o pokażę, ona już jest tutaj obłożona, coś tam jeszcze poczyścimy i będzie trzeba chyba go pakować. No to byłoby na tyle, także teraz taki króciutki filmik. Myślę, że następny, no może coś tam z odpalenia, zobaczymy jak to w ogóle siądzie. No to dobra, trzymajcie się, hej.